Drodzy widzowie, tak po prostu, my, my mamy sierpień. Ja na wczorajszym streamie nie tylko kończyłem FUT Champions, ale otworzyłem nie jedną, nie dwie, nie trzy, nie cztery, nie pięć, nie sześć, nie siedem, nie osiem. Otworzyłem chyba dziewięć albo dziesięć paczek z ikoną, bo można je robić w nieskończoność. Czy trafiłem kartę, która zmieni mój pierwszy skład? Oglądajcie uważnie, bo paczki otwieraliśmy co mecz. Powiem wam tak, ja przed tym meczem troszeczkę się zabezpieczyłem i zrobiłem Akanjiego, więc jestem zadowolony. Damian, powiedz mi, jakim cudem tam nie było karnego. No nie wiem, no, no nie wiem. Żeby był karny za takie wejście, to trzeba trafić piłkarza w twarz, tak jak zrobił to Sadio Mane z Edersonem. Jeśli trafiacie w klatkę piersiową i odrywacie komuś sutka, to nie jest to faul. No nie no, meczyk piękny ogółem, meczyk cudowny, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta i w tym momencie to Arsenal jest na prowadzeniu, Jany. Ale że De Bruyne zszedł, je, ale wiecie co podobało mi się naprawdę, podo- to jest właśnie to, no, dla takich momentów się ogląda futbol, no schodzi De Bruyne, niezadowolony, później Guardiola tam siada z nim na ławce, o czymś rozmawiają, może o pogodzie, no słoneczko nie świeciło za bardzo w Liverpoolu, ale fajnie, fajnie, no ale że De Bruyne wszedł, wchodzi ten Kovacic, go nie widać. Wchodzi Gakpo, go nie widać, Luis Diaz, kurde, ja go podziwiam za pracowitość, ale no, no kurde. Do końca sezonu pozostało jeszcze dużo meczów. Myślę, że gdyby to był inny fragment meczu, mógłby być rzut karny. Ale ze względu na to, że to był koń, końcówka, nie? Ostatnia minuta. Nie no, na, zakładam, że jeśli jest sześćdziesiąta piąta minuta, to prawdopodobnie byłby rzut karny, ale tak brakuje konsekwencji w piłce nożnej, brakuje trzymania się zasad. Drodzy widzowie, to jest ponownie ta paczka, w której jest szansa na trafienie karty Toty. Warto otworzyć tę paczkę, czy to za monety, czy to za pointsy, warto na tym etapie, warto zaryzykować. Oczywiście najlepiej otworzyć to za monety, bo nawet dziesięć złotych na tę grę to za dużo. Dlatego przekonajmy się, czy warto, czy nie warto. Okej, to może być coś ciekawego dla mnie. Alfonso Davies. Aha, Lawrence. Dobra, Alfonso Davies nie ma takiej karty, ale fajnie, bo akurat miałem deficyt na lewej obronie. Ulepszenie bisu ikony. Tu się toty da trafić, powtarzalne w nieskończoność. Jeszcze takie wymagania. Nie, no ludzie. <laughs> Okej, drodzy widzowie. A wiecie co, ruletę sobie zrobimy. Jest marzec, trzeba przedłużać. Mamy dwa tysiące dwieście widzów, to jest rekord widzów w marcu. Dziękuję, że tu jesteście. Najpierw wróżba. Anglia, nie. Rio Ferdinand Toty, nie obrażę się. Naprawdę. Napastnik angielski, tego widzieć nie chcemy. Lecimy. trzy, dwa, jeden, poszło. Anglia. Żeby nie bolało. Drodzy widzowie, co mecz w FUT Champions robimy ikonę. To jest challenge. Tym składem kończymy, testujemy Akanjiego, testujemy Clarka. Znaczy Clarka ten, Akanjiego nie pokazywałem wam, ale jest super. Jeśli go zrobiliście, to nawet z tym plus jeden on będzie bardzo dobry. Cannavaro, Maldini, Zizou, a na napadzie Gianfranco, którego oplułem trafiając wczoraj, więc zobaczmy, czy rywal będzie w stanie wykorzystać jego potencjał. Izak przyjęcie, nie ma... Wow! On jest na drodze do mocnego... Akanji, kasztano głowy, ty! Pierdziele, pierwszy mecz w lidze weekendowej, on przepuszcza piłkę pomiędzy nogami, on ma wszystkie playstyle defensywne prawie, nie, nie, nie. To, mo- to może być szybka liga weekendowa, ja pierdzielę.
Izak, on się rozpędzi. On ma power shoty. dwa do dwóch. Myślałem, że wpadło. Dobra, Akanji, tobie dziękujemy. Wchodzi Lukaku. Izak. Zola, trzy jeden. I Gianfranco cztery do jednego. Musimy się obudzić, bo rywal nie jest dobry. George Best? Spokojnie. A to jest karny. Brawo, Izak. Van Dijk w sam środek, trzy do dwóch. A właściwie trzy do czterech. Lukaku nie trzymał linii. Zizou! Proszę, bo... Zizou? Nie, Casillas. Proszę przy... Lukaku, świetnie, jeden kontakt. Izak! Lecimy. Super płynność, panowie, super. Beckham, Clark. Lukaku, doskonale, jeszcze jeden. Ty, ale naprawdę, no to zachowanie obrony jest tak żałosne. Oni stoją, nie da się nimi kontrolować, nikt się nie wraca. Jak ja mam tu odrabiać? Van Dijk po raz drugi? Karny! Czy Van Dijk zrobi to po raz drugi w tym meczu? Van Dijk, tak jest! Bierze piłkę i próbujemy wyrównać. Lukaku! Co za strzał z pierwszej piłki, niczym kiedyś Robin van Persie. Tylko on uderzył no, z dwudziestu metrów więcej. Mamy remis, siedem do siedmiu. Teraz Lukaku jeszcze raz podrzucił. Bez kombinowania, osiem siedem, dobra zmiana. David Beckham, perfekcyjna... Lukaku! Clark, cyk, cyk, cyk. Anglicy się zgrali, Beckham do środka, Izak, hat-trick, tak! Ale Clark teraz, wirtuos. Lukaku i nawet Lukaku tutaj się pokazał wizją, bo chciałem podać do Izaka, mamy dziesięć do siedmiu. <laughs> Wydaje mi się, że wygrałem ten mecz, a może będzie gol numer jedenaście. Izak! O Jezus Maria, tak jest, jedenaście do siedmiu. Tym razem bez ruletki. Druga ikona, którą dzisiaj widzicie. Czy robię wróżbę? Nie robię wróżby, bo ta wróżba ostatnio była zbyt prawdziwa, dlatego teraz prosto z mostu druga ikona i proszę, niech będzie niebiesko, niech będzie ktoś, kim można naprawdę zagrać. To są Niemcy i to może być coś potężnego. A może chociaż Müller? Prince. O dziewięćdziesiąt dwa, no prawie za darmo przepalę skład osiemdziesiąt pięć. Kobel, Akanji. Dobra, Akanjiego się nie boję. Co to jest za drużyna? Pewnie taka, która pakuje mi pięć goli zaraz, niestety, ja o tym wiem. Poczekamy, podamy. Ła, Garnacho! Jeszcze <laughs> playstyle się włączył. I teraz George Best, dwa zero. Nie było spalonego. Włodzimierz Smolarek. Ach, czekał do ostatniej chwili, pewnie skończył. Ależ podanie Izak! Power shot! Uwaga, Smolarek i zrobił to, wow! Najbardziej cierpliwy gracz tej gry. Przyjęcie, my podajemy, jeszcze raz podajemy. Tak, przed pole karne chciałem podać. Marchisio! Jezus, ja się nie mogę dobrze przełączać, no. Izak, nie ma czegoś takiego jak pierwsza piłka w tej grze, no. On musi tu przyjąć, zamiast próbować jakiegoś woleja, no i to jest cała zmarnowana sytuacja. Garnacho? Brawo!
Ja nie wiem, ludzie, no przecież ta obrona leci od środka, oni się w ogóle nie ustawiają. Izak będzie? Doskonale. Podaj, kurde! Izak! Dzwonimy, dzwonimy, halo! Dzwonimy po ambulans, ale nie dla mnie tym razem. Brawo, Izak! Kylian jeszcze... Noż, czerwona. Zico, poprzeczka. Jeszcze jedno podanie. Bompastor! Nieprawdopodobna interwencja Kobla. Lukaku, ale... Dlaczego tak późno gra mi na niego przyłączyła? Pierdziele! Bompastor, nieprawdopodobna próba. Kobel bezbłędnie. Koniec. Uff, ciężki mecz. Dzisiaj gramy do piętnastu. Dobra, sto razy osiemdziesiąt trzy. Kilka kart specjalnych powinno wpaść. Zobaczmy, czy pomoże mi... Nie, nie, nie... To jest... Dobra, bo te wszystkie karty mają zepsute walkouty na sto procent. Przecież tam były takie procenty na te karty specjalne. No ludzie, ludzie. Nice, tego potrzebowaliśmy. Cztery informy. Informy teraz jak złoto. Ale nie trafiłem... Nie. Oyarzabal, Isco i Kopetę. Myślałem, że nie trafiłem tutaj żadnej karty specjalnej. Otwieramy! Czy teraz coś nas zaskoczy? Są znów Niemcy. Tym razem środkowy pomocnik to jest Lothar Matthäus albo Ballack. Matthäus Toty. Schweinsteiger. Choć wpuszczę Zico, troszeczkę więcej zwinności potrzebujemy. A może sobie kimś wypożyczonym fajnym zagramy? A wiecie co, zagrajmy Nazario. Musimy przywołać duchy. Jeśli zagram w tym meczu Nazario, on przyjdzie do nas w kolejnej paczce. To się wydarzy. Van der Sar, Maldini, Carvalho, Ramirez, Ra Leao za kilka milionów i ja pierdzielę, jeszcze go trafił. Nazario Lobik. Na szczęście karta za kilka milionów potrafi w taki sposób pokonać bramkarza. No okej. Dużo Brazylijczyków w składzie tutaj. Powinna być jakaś bajka na boisku. Po prostu Zico dwa zero! Jak ogarnąłem, że muszę wygrywać... Kurde, Garnacho, musiałeś. No niestety mój błąd, za szybko reagowałem w defensywie Kenny Dalglish. Czy on jeszcze potrafi biegać na tym etapie? Świetna podcinka. Leao! Przesunąłem się Edersonem. Garnacho, poezja. trzy zero. Mamy zwycięstwo numer trzynaście. Jeszcze dwóch potrzebuję do tej pięknej paczki. Teraz musi być lepiej, tak po prostu. No to jest już karta za pół miliona, proszę. Niech to nie będzie zwykła ikona. Mecz o czternaście zwycięstw w rangach, której nie miałem od trzech tygodni. Krystal Targówek, o Boże. A może ktoś z Targówka będzie chciał pójść już spać, niedziela, wieczór? Po co grać? Alexia Putellas, pewnie toty. Brawo, Ederson. Garnacho? Ulala, ulala. I o tym mówiłem, dlaczego Ederson faulował. Przecież Darwin Núñez by tak nie zrobił. A może by zrobił, kto wie, ten człowiek jest tak nieprzewidywalny. Spalony czy nie? Mam nadzieję, że nie było. Co chce do ludzi z Targówka? A czy ja cokolwiek powiedziałem? Ale jeśli taki to on ma ktoś z Targówka, to chyba mam prawo coś mieć.
Ronaldo! Darwin Núñez kończy to. Nie, nie, nie. Sam środek trzy do jednego. Fuck off! Fuck off, referee! Fuck off! Henry! cztery jeden. Akurat gdy potrzebuję tej paczki, gdy chcę wygrać tę paczkę. Taki mecz. Joszko! Nie no. To... Ja muszę zobaczyć, jak się... jak to przeleciało. Van Dijk, ty stoisz na torze lotu pi- Mój Boże, no. No, Ederson! Ronaldo! dwa sześć. Czy on sklei tę piłkę? Skleił Ronaldo Nazario. Hop, hop. Elast podanie. Zico. W międzyczasie jego jedno podanie. Dobrze, leż gnoju tam. Kylian, wyprzedź Maldiniego, proszę. Brawo. Mbappé. Podanie, best. I teraz, no niestety gramy bez jednego piłkarza na boisku. Van Dijk, mogłem ryzykować ślizgiem. Dawid Ginola. osiem do dwóch. Wszystko by się inaczej potoczyło, gdyby Nazario postanowił wykorzystać setkę. Gdyby wtedy było dwa do dwóch z górki. Przypomnę, nieważne kogo trafię, gram tą kartą na napadzie do siedemdziesiątej minuty. Dopiero po siedemdziesiątej minucie mogę dokonać zmiany. Kto będzie naszym napastnikiem na ostatnie spotkanie w lidze weekendowej, panie i panowie? To jest Brazylia! To jest S P O i to może być... Czekajcie, czekajcie, czekajcie! Sokrates. Szczerze dobra karta, wysoki, cztery na pięć. Let's go! Mecz o czternaście zwycięstw. Ederson, on nie jest najlepszy, ale ma Ferdinanda. Ja pierdzielę, no. <laughs> Aha. Okej. Kafuza słaby na Wernera, podanie do środka po meczu. Podanie Sokrates przed opuszczeniem boiska, on trafia. Garnacho! Kylian! No, pociągany za koszulkę, to jest rzut karny, przecież... No super Rivaldo. Wizja artysty to jaki jesteś skromny, bystry, szczery do bólu, przezroczysty, przezroczysty jest na boisku, bo ciebie nie widać, debilu. No i też ten Kylian, przecież jak ja go wpuszczam z ławki, mam wrażenie, że Lukaku więcej daje. No przecież nie da się nim obrócić, zdejmuję go. No nie mogę, nie mogę go zdjąć, bo nie mam pauzy. No i Eusebio trzy do jednego. Uff, dobra, dla odmiany ranga piąta. Ostatnio ona daje nam bardzo fajne nagrody. Jeszcze sobie zrobimy jedną ikonę po tym. Zaczynamy od Kobela, który przyda nam się. On zasponsoruje nam kartę. Teraz jest Luka Modric, którego od razu wrzucimy. I mamy Informa. Dobra, paczka Ultimate, ale tu poleci karta za pięć milionów. Level osiemdziesiąt siedem, zaczynamy od walkoutu, który bardzo nam się przyda w kolejnym S B C. Druga paczka za FUT Champions warta pięćdziesiąt tysięcy. Little osiemdziesiąt sześć. I teraz paczka, którą mamy za bezcen w S B C. Choć tamta paczka zawiera więcej kart, więc niby tutaj powinna być szansa na trafienie czegoś lepszego. To jest chyba karta Thunderstruck, Boże Neymar. Myślałem przez chwilę, będzie to jednak coś dla Alvina.
Jest to Bremer, ale takim Neymarem to bym nie pogardził. Szkoda, że takiej karty nie da się trafić. dwa razy osiemdziesiąt pięć jeszcze jest szansa na to, by uratować te nagrody. No nic, no zrobimy... O, Haaland. Nie, Odegaard. Odegaard i Zinsberger. Super duet z Arsenalu. Robimy ostatnią ikonę. Mieliśmy jedną z ikonę Brazylii. No nie tej szukałem. Czy będzie wreszcie niezwykła Argentyna? Na samo zakończenie jeszcze jedna ikona. Złota paczka premium. Wróżba. Hiszpania. No nie, tak naprawdę z Hiszpanii to duplikat Casillasa, pewnie to poleci. Ej, czy to znów stoty jest? Ej, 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 Matis, dzięki. Drugie podejście, jakie drugie podejście? Ósme albo dziewiąte podejście do ikony. Ruletka na koniec, no możemy to zrobić. Możemy. Żeby były jakieś emocje chociaż. Najpierw Anglia, bo ta Anglia zawsze boli. Jest, nie ma Anglii, dobra. Ukraina. Urugwaj, nikogo nie ma. Mia Hamm, proszę! Wiecie co, jakaś... Może Samuel Eto'o? Ja dwa razy grałem na niego w tym roku. Nawet dałbym mu szansę w naszej drużynie. Nie da się go trafić. Rosja, Jaszyn na Esio? No dobra, jeszcze Walia. Jest! Nie ma, nie ma, nie ma! Gana, to ty, to ty, Essien, ja jestem na tak. No mam wypożyczonego na dwadzieścia meczów. Serbia i tak naprawdę z górki, dobra. Rumunia, jeszcze Gheorghe Hagi, no tak źle mi życzycie, że naprawdę Hagiego da się trafić na tym etapie, nie da. Ja nie chcę przedłużać. Ja chcę to już zobaczyć, ja chcę zobaczyć tego Toty Nazario! Może się schował Gullit? Tylko Vieira Toty to ratuje. O mój Boże, będzie tragedia. Mateusz Toty, to jest ostatnia karta, która nam chyba została. Gerd Müller. Była Prince, był Gerd Müller, mógłbym zbudować napad marzeń.